Żona pana wrobiła. Żona? No, wrobiła. Wie pan, jakie te żony to są straszne, naprawdę. Jaki mężowie. Zdjęcie zrobimy sobie zaraz selfie, niech się pan nie przejmuje. Płytę już pan ma, jakby co, ale to za chwilę. Raz, dwa, raz, dwa, niech pan powie.
1, 1, 1, 2, 2, raz, 2, Witek.
Super. Jak pan ma na imię? Witek. Panie Witku, witam. Magda.
Witam Pani Magdo.
Będzie nam dane.
Moment.
Dobrze, oczywiście. Będzie nam dane razem pośpiewać świątecznie. Tak, proszę się rozebrać, ale jakżeż. Takie emocje. Niech się pan nie denerwuje, nic się takiego nie będzie działo. A później będzie pan gwiazdą, wszyscy będą panu gratulować, pan świetnie poszło, naprawdę. Będzie uroczo. Będzie pan wnukom opowiadał, super będzie. Jest taki piękny, cały czas coś tu mówi i mnie wyprowadza z równowagi. Pani Dominiko, da się z tym coś zrobić, z tym radiem, co tak strasznie głośno gra? Ja je słyszę. Wspaniale, będę wdzięczna. No więc panie Witku, pan pozwoli. Jest taki utwór Na całej połaci śnieg. To jest utwór z kabaretu Starszych Panów. Wspaniały utwór, ale nie musi pan go znać, bo ja panu dokładnie powiem, kiedy pan zaśpiewa. Utwór brzmi tak. Na całej połaci śnieg, przeróżnej postaci śnieg, na sióstr i tak dalej. I ja panu dokładnie w momencie odpowiednim powiem już? No dobrze, może nie powiem, pokażę. I pan będzie śpiewał śnieg. Nie trudne, prawda? Tylko. Ale jak pan się rozwinie, będzie mi niezmiernie miło. Ja z przyjemnością oddam nawet swój mikrofon. A zaraz się okaże, że talent wielki, a muszę państwu powiedzieć, że raz się zdarzyło, że wyszedł człowiek, przystojny mężczyzna, czyli tak jak pan Witek, skromny. I zaśpiewał tak pięknym operowym głosem, a w ogóle nie wyglądał. Okazuje się, że w ogóle nie, nigdy się nie uczył, nie szkolił, nigdy nie miał z tym wspólnego. I nagle ja nie miałam. Oddałam mikrofon i nie wiedziałam, co robić dalej. Naprawdę bywają takie talenty. Zaraz się okaże, że pan Witek jest właśnie takim talentem. Ale zanim się to okaże, wielkie brawa dla pana Witka za odwagę. A jeszcze większe dla jego żony. Na całej połaci.
Śnieg.
Wielkie brawa, drodzy państwo. Przeróżnej postaci.
Śnieg.
Dla sióstr i dla braci zimowy plakacik.
Śnieg.
Śnieg na całą dolinę.
Muszę Państwu powiedzieć, że przed każdym zaśpiewanym pan Witek tak śnieg. Tylko tego nie słyszycie, bo on to robi z dala od mikrofonu. Ale to jest fantastyczne przygotowanie. Wszystko wie, co ma robić. Na każdą roślinę.
Śnieg.
Wspaniale. Na tłoczek przed kinem, na ładną dziewczynę. Tu niestety zawsze jest tak samo.
Śnieg.
Nikt nigdy jeszcze nie zaśpiewał. No ale jakże tak śnieg na ładną dziewczynę. Odsunę się w związku z powyższym.
Tak kazali.
W sumie tak, to się przesunie. Na pociąg do Jasła, na wzmiankę, że zgasło, na napis brak masła, na starte dwa hasła, na flaszki od wódki, na tego złe skutki. Nie, jeszcze nie. Na puste ogródki, na dzionek za krótki. Nie, na sine w mgle dale.
Śnieg.
Na kochana stale. Mówiłam? To się jeszcze okaże. Na żale, że wcale i tak dalej.
Śnieg.
Nie. Tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej, tak dalej. I solo.
Na całej połaci śnieg. Na dziwnej postaci śnieg. Dalej słów nie umiem. Dla sióstr i dla braci. Jak zimowy plakacik.
Śnieg,
Śnieg,
śnieg.
śnieg.
Razem. A nie mówiłam? No proszę, pani, gratuluję, to ja dziękuję. Naprawdę fantastyczna płyta jest pana. Bardzo proszę, to jest płyta z kolendami. Gdyby ktoś z Państwa miał ochotę na taką płytę również posiąść, będzie ona do kupienia.